Chodź, pomóż mi z tym zadaniem, zobacz, to jest to zadanko, chodź. To jest to zadanko.
O matko, przecież ta linijka tutaj nie może być.
Zobacz, to jest to zadanko, przesuń się bliżej.
Tutaj dodajesz, tu odejmujesz i musisz
Tak, podstawiam i dodaję. Hmm?
podstawić ten wzór. Waldek, gdzie ty jesteś?
W raju. Trochę w górach, a trochę w raju.
Nie no, co z tobą?
Mam problemy z koncentracją.
No ale przecież tak to ty się niczego nie nauczysz.
Jak mawia mój pradziad, nauka nie zając, a młodość musi się wyszumieć.
Waldek, przecież ty się przez cały czas gapisz w mój dekolt.
A na co mam się gapić? Zdrowy jestem.
No wolałabym, żebyś patrzył w zeszyt.
Ty, Elżbietanka, mogłaś golf założyć.
Jasne. Jest 25 stopni, a ja będę golf zakładać. Ty wiesz, jak ja się pocę? 5 minut byś ze mną nie mógł wytrzymać.
No właśnie, nie mogę wytrzymać.
A poza tym, Waldek, jakbym miała na sobie golf, to bym go musiała ściągnąć.
O, to właśnie.
Co?
Kaśka, co, po prostu zróbmy to szybko i wrócimy do nauki.
Co? Ale co?
Co, ecie, pecie, baja, bongo, riki, tiki, tak. Ja jestem pan Tik Tak. Kaśka, bądź moją Moniką, ja będę kulfonem i zrobimy ciuchcie.
No chyba oszalałeś, ja mam chłopaka.
Ja też mam chłopaka, znaczy... Mam dziewczynę, chodzi w spodniach, ale to dziewczyna. Kaśka, przestań, no po prostu ja wiem, że ty tego chcesz, nie bądź taka pruderyjna.
Ja nie po to tutaj przyszłam.
Ja też kiedyś poszedłem po chleb, a wróciłem z deską surfingową. Posurfujemy po jeziorku?
Co? Myślisz, że ja się tak zgodzę? Bez walki?
Nie, jak chcesz z bajerami, to idę po strój.
Po co?
Strój, Batman, Superman, Świnka, Piggy. Kaśka, dla ciebie to ja się nawet za Teletubisia przebiorę. Tulimy!
Co?
Tulimy!
Ja pierdziu, Waldek, przecież ty jesteś zboczony!
A, Kaśka, przestań, ja wiem, że ty tego chcesz.
Co? Ciekawe skąd?
Czuję.
A, ty świnio jedna.
O, Kaśka. <laughs> Gra wstępna.
O nie!
Kaśka to mnie jeszcze bardziej podnieca.
No i wykrakał! No przecież ja nie wytrzymam! Ty świnio jedna! Ty jedna świnio! Ale umięśniona!
Waldek! Waldek! Waldek, co tu się dzieje? Tak wyglądają twoje korepetycje z matematyki? To ja się wcale nie dziwię, że ty siódmy rok studiujesz, ty pacanie, ty! W ogóle mi się nie tłumacz!
Ale kochanie... Ale kochanie...
Zamknij się! Tłumacz mi się teraz.
Ohoho.
Dobrze, to ja ci wszystko powiem, to wszystko jej wina.
Hmm?
Ona tu przyszła i zaczęła mnie napastować. Ja jestem cały od pasty. Ja się jak but czuję. Wypoleruj mnie, bądź moją kiwi.
Przepraszam.
Nie szkodzi.
Przez cały wieczór robimy proste zadania matematyczne, a jemu jakimś cudem wychodzi 75b.
A tak wyszło jakoś.
W ogóle, Waldek, jak ty mogłeś spojrzeć na tego krasnala ogrodowego, co?
Moja babka była Niemką. No zawsze lubiła Garten figuren.
Słucham?
No pamiętasz Tesco einen Hauerbauen bitte?
Nie no, po prostu...
No to wszystko Co?
Waldek! Waldek, ja ci już nie wystarczam? Za mało ci mnie? No jak chcesz, to ja mogę przytyć, Waldek.
Nie no, tyle szczęścia to ja nie udźwignę.
To jakby nie jest rozmowa na moim poziomie.
A teraz?
No to pokaż mi to zadanie, Waldek. Chodź tu, no. Już nie mam do ciebie siły. No i Waldek, jaki ty tu masz problem? Zobacz, tu dodajesz, patrz, tu odejmujesz, no jaki masz wynik?
O ja, teraz to 85D.
No jakoś...
E, F, G. Jak dobrze, że alfabet ma tyle liter.
Co ty mi się...
<laughs>